Ostatnia paleta rozładowana. Ciekawe, co teraz mnie czeka. Są dwa wybory, dwie możliwości. Albo północ Oregonu, południe Waszyngtonu, albo północ Kalifornii. Zastanawiam się, dzwonić do nich, czy pisać do nich. Ostatnio jak piszę do nich, łatwiej się do nich dobić. Dobra, wyślę e-maila, a jak to nie zadziała, to zadzwonię. Oui, Chico, ça va? Ça Rafal, I'm empty. Oregon, Portland, Oregon. I like that. <laughs> Po 4 godzinach milczenia ze strony spedycji postanowiłem udać się na truckstop, bo widzę, że ściemniają. I ani nie mówią jedź, ani nie mówią nic, oddzwonimy. Oni tak oddzwonią, że ja już wiem, o co chodzi. Udałem się na truckstop, który dobrze znam, TA. No i tutaj będę gnił, co najmniej do jutra. Połazimy trochę po truckstopie, szukając okazów amerykańskich ciężarówek. Stare czerwone Volvo, starsze niebieskie Volvo, nówka czerwone Volvo VN780. To nie wiem, co to za Volvo. A tutaj mamy Kenwortha. Zdecydowanie w tym rzędzie jest więcej Volvo. Klasyków i owner operatorów widać coraz mniej. Coraz mniej. Prawdopodobnie wynika to z tego faktu, że muszą coraz ciężej pracować na swoje pieniądze i rzadko bywają na truckstopach. A dwa, no, że po prostu nie są tak ekonomiczne, a teraz paliwo nawet w Stanach, mimo że jest tańsze, jest drogie. TA ma swój garaż do drobnych napraw, zmiany olejów i takich innych serwisów. Tak zwaną główną akcję na truckstopie, gdy kierowcy stają, parkują się naprzeciwko pomp paliwowych, mówią, że parkują się tam, gdzie jest akcja, żeby mieli wszystko na oku i mogli wszystko oglądać. Ten truckstop jest duży. Generalnie na większości truckstopów parking zaczyna się już tutaj, a nie tam daleko. To jest zachód, to jest Oregon, to jest Portland, tu jest specyficznie.
Mamy też ładnego, wypucowanego Peterbilta. Owner, operator. Stara naczepa, stary agregat, a truck nowy. Czyli jeszcze ci, co byli dawno w biznesie, stać ich na nowe trucki. Teraz kupić nowego trucka od zera. Uch, może to nie jest szaleństwo, ale trzeba mieć trochę kasy. I trzeba mieć dużo zdrowia, żeby dużo zasuwać. Truckstopy nie należą do najczystszych miejsc na świecie. Dużo petów z popielniczek, zapach moczu. Tego na filmie nie widać, no ale niestety taka jest rzeczywistość. Kierowcy to naród nie zawsze wychowany. Tutaj jest tak zwany, ja tak ten rząd nazywam. Z tyłu na truckstopie rząd cichociemnych, <laughs> którzy się kryją albo stoją w zaciszu. Ja nie lubię stawać z tyłu, bo mi już dwa razy z tyłu spuścili paliwo. Jeżeli staję z tyłu, to tylko jeżeli mam bardzo mało paliwa w bakach. No jest, gdy jest ciemno, nie, o, na tym truckstopie są latarnie tylko tak porozrzucane tutaj, a z tyłu nie ma latarni za bardzo i jest ciemno, mało kto jedzie, niektórzy mają wężyki, pompki i opróżnić taki bak to jest kwestia paru minut. W ogóle nie lubię spędzać czasu na truckstopie, ja lubię pracować. Tak jak teraz, no nie mam wyjścia, jak mam to 36 godzin, tutaj jest motel, może zamiast trucku będę spał w motelu, pomyślę jeszcze. Na chodzie, stać go na paliwo i marnowanie go. No i tutaj mamy mega sypialnię. To jest pewno specjalistyczny transport samochodów w zamkniętej naczepie. Z Kansas. Tutaj mamy firmę z Kanady, Scotlynn. Chciałem kiedyś do nich i pracować ze względu właśnie na trucki i na trasy. To chyba jest broker, bo u nich są przeważnie Volvo i Peterbilty, a może i nie. Potężna maszyna. Z Ontario oni są. Chciałem się kiedyś u nich zatrudnić, no ale wyszedł Prince. Prince. Jak splajtowało leże. No nieważne. Tyle przygód <laughs> truckstopowych. Wracamy do trucka i bierzemy się za naukę. Mam wolny czas. Wiedziałem, że będę miał wolny czas. Wziąłem ze sobą wszystko do nauki i będę się szykował do mojego egzaminu. I teorii, i praktyki. Bo jestem już może nie blisko, ale bliżej końca niż byłem na początku. Także tyle truckstopowych opowieści.
Fonctionnel, certains ont des tendance Ainsi produit une autre génération de Ça devient une évidence pour un client de
Pauzy, oczekiwania, dzień 2. Jest piątek. Ogarniam trochę kabinę, myję naczynia <laughs> po kawie. I mam to szczęście, że zawsze ktoś obok mnie stanie Kto ma silnik na chodzie, rzępoli, mimo że nie trzeba rzępolić. W nocy tutaj stało Volvo, było wyłączone, ale miał włączony agregat, który tak chodził jak kosiara. No mniejsza z tym. Jest piątek, jest pierwsza po południu w Montrealu, tutaj jest 10 rano. I coś czuję, że jak dzisiaj mi nic nie wymyślą w tym Oregonie i Waszyngtonie, to czekają do piątku po południu i powiedzą: jedź do Kalifornii na poniedziałek. W sumie tak by mi pasowało, bo no bo co, tutaj będę siedział cały weekend. Z Oregonu i z Waszyngtonu w tym okresie mogą iść ewentualnie czereśnie. Zobaczymy. Piątek, piąta po południu, dzwoniłem do nich, trzymają mnie w strefie czeskiego filmu. Czyli nic nie mamy, może coś będzie, zadzwonimy. Czyli chyba nic nie będzie z tej Kalifornii. A ja się uczę dalej, już prawie wszystkiego się nauczyłem. O! I to jest znak, że trzeba przepalić traka. Dzisiaj rano, jak przepalałem, ledwo co odpalił. 11,5 było, a zobaczymy, ile teraz jest volt. Kurczę, półtorej godziny chodził. 11,7. <laughs> Ledwo co zapali. Rano pochodził półtorej godziny, no to teraz go też przepalimy na półtorej godziny, nie ma co ryzykować. A przy okazji się trochę schłodzi, bo jest gorąco. I tak to jest. Zostawią mnie w piątek. Nie szkodzi. Jak jutro mi powie, że jutro nie załaduję, tutaj z tyłu mam autobusik do centrum Portland, mam jedną przesiadkę, autobus plus tramwaj, godzina 20, $2,50. No co ja będę siedział w traku, ale oczywiście jeżeli jutro nie załaduję. Powiedziała jutro albo w niedzielę coś mam, ale czeski film, nie wiadomo co, gdzie i jak. Z jednej strony rympoli Peterbilt, z drugiej strony rympoli Kenworth. Ale on stanął tak, że stoi tyłkiem do mnie. <laughs> No dobrze. Ja przepaliłem traka przez 2 godziny, no bo ciężko mu było zakręcić, nie chcę mieć jutro problemów. Po czym go zgasiłem, otworzyłem okna. Jak już zachodzi słońce, nie jest aż tak źle, no. Nie ma wilgotności, można otworzyć okna i jest całkiem przyjemnie. Tylko to z boku wszędzie wszyscy rympolą. No nic, mam nadzieję, że jak przyjdzie wieczór, zgaszą silniki. A w międzyczasie dostałem zlecenie, załadunek. Niestety nie jest to Kalifornia, jest sezon na czereśnie w tej części kraju. Jutro ładuję w Yakimie czereśnie do Montrealu. Cóż zrobić, niestety. No ale i tak jest fajnie, bo jestem na zachodzie.